Krzysztof Babisz, kandydat do Sejmiku Województwa Lubelskiego.
Mam 51 lat, jestem żonaty, mam dwoje dzieci. Ukończyłem historię na UMCS w Lublinie oraz studia podyplomowe z zakresu zarządzania. Byłem nauczycielem i wizytatorem w kuratorium. Jestem ekspertem Ministerstwa Rozwoju Regionalnego. Pracowałem w Urzędzie Miasta Kraśnik, byłem zastępcą burmistrza oraz wicestarostą powiatu kraśnickiego. Od 6 lat pracuję na stanowisku lubelskiego kuratora oświaty. Jestem radnym i wiceprzewodniczącym Sejmiku Województwa Lubelskiego. Od lat wspieram inicjatywy służące rozwojowi naszego regionu i pomocy najuboższym. Priorytetem moich działań był i zawsze będzie interes publiczny oraz dobro mieszkańców ziemi lubelskiej, szczególnie w zakresie edukacji oraz wychowania dzieci i młodzieży. Z Lubelszczyzną wiążę moją przyszłość i wierzę, że wspólnie uda nam się zadbać o jej rozwój i należną wysoką pozycję. Proszę Państwa o głos. Uczynię wszystko, aby nie zawieść Waszego zaufania.
Krzysztof Babisz, kandydat do Sejmiku Województwa Lubelskiego. Lista Platformy Obywatelskiej.